Witam Cię serdecznie, ja nazywam się Tomasz Guzik i witaj na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, e, jakie ja mam dla Ciebie pomysły na założenie swojej e, pierwszej firmy, pierwszej działalności gospodarczej. E, słuchaj, jakie są moje doświadczenia e, po kilku miesiącach prowadzenia swojej firmy i jakie ja bym dał Ci wskazówki na podstawie obserwacji, e, na podstawie obserwacji innych ludzi, których spotykam na co dzień. E, Znam ich historię z prowadzenia firmy, e, z sukcesów i porażek, jakie osiągają. E, Przede wszystkim najważniejsze, jaką bym dał Ci wskazówkę na samym początku, e, nie rozpoczynaj firmy w młodym wieku, nie mając, e, nie otwieraj działalności, która będzie wiązała się z bardzo dużymi kosztami początkowymi, na przykład pięćdziesiąt tysięcy na zatowarowanie sklepu, wynajęcie biura w centrum miasta, czy tam nawet żebyś był zmuszony brać kredyty na sam początek, żeby otworzyć firmę, bo na pewno Cię rozczaruje, ale większość biznesów na samym początku, być może ten pierwszy Twój pomysł po prostu Ci nie wypali. Często się zdarza, że brakuje nam kompetencji w jakichś określonych, e, określonych kompetencji nam brakuje i po prostu nasza firma nie przetrwa i będziesz musiał wystartować z kolejnym biznesem, kolejnym pomysłem, aż w końcu Ci się uda. E, I słuchaj, e, jeśli chodzi o umiejętności, warto zanim założysz firmę, opanować menadżer reklam na Facebooku, Instagramie, na pewno Ci to ułatwi życie w przyszłości. E, Skup się na biznesach, które wymagają bardzo niskich nakładów e, kosztowych. Zainteresuj się, tak jak ja, pracą zdalną, e, abyś nie musiał ponosić dodatkowych kosztów związanych z biurem. E, Jest to na pewno coś mocno obciążającego, zwiększającego ryzyko i coś, co będzie mocno na tobie ciążyć, bo będziesz musiał co miesiąc w miesiąc będziesz generował wysokie koszty i będziesz te pieniądze musiał zarobić, a jeszcze utrzymać siebie, mieć za co wynająć swój pokój, mieć za co zjeść i jakieś drobne przyjemności, a i do rozwo- rozwoju swojego biznesu, czyli reklamowania się, skalowania, to wszystko będą koszty. I słuchaj, być może tak jak ja, warto zainteresować się produktami cyfrowymi. Ja w tej chwili prowadzę agencję reklamową, mamy, oferujemy usługi cyfrowe, prowadzenie fanpage'y, tworzymy strony internetowe, e, tworzymy strony internetowe W W W, prowadzimy profile na Instagramach, wdrażamy chatboty, budujemy lejki sprzedażowe. Być może pod takim kątem chciałbyś się rozwijać. Nie wiem, jakie masz zainteresowanie, nie wiem, jakie masz umiejętności odnośnie prowadzenia firmy. No, pewnie jeżeli wszedłeś na ten film, to nie masz żadnych albo dopiero zacząłeś się interesować, czytasz jakieś książki i chciałbyś takiej wiedzy na sam początek zdobyć jakiś podstaw. No to słuchaj.
Na samym początku będziesz miał problem z pozyskaniem klientów. Musisz tych klientów nauczyć się. Weź telefon w rękę i zacznij reklamować swój produkt, swoją usługę. Zaprezentuj się, wykonaj prezentację swojej usługi, wykonaj kilkaset, kilka tysięcy telefonów sprzedażowych do swoich znajomych na początku, później do jakichś tam sąsiadów, później do grupy docelowej. Wydzwoń kilkaset telefonów, zobacz, jak sobie z tym radzisz, bo to będzie cię czekać. Jak otworzysz firmę, będziesz musiał skądś wziąć klientów, oni się nie wezmą sami. Musisz umiejętnie albo operować menadżerem reklam, albo robić spotkania offline w jakichś tam restauracjach, kawiarniach i klientom pokazywać swój produkt. Będziesz musiał dzwonić, dzwonić i jeszcze raz dzwonić. To są umiejętności, które przydadzą ci się na sam początek. Możesz zainteresować się dropshippingiem, możesz stworzyć sklep z jakimiś produktami cyfrowymi. Mój serdeczny przyjaciel Mateusz Tomkowski prowadzi bardzo fajny sklepik z produktami cyfrowymi, które mają przygotować ucznia do matury. Produkty cyfrowe, czyli on tak naprawdę niczym nie ryzykuje, tylko czasem, który poświęca w tworzenie produktów, rozwijanie sklepu, inwestowanie w reklamę facebookową. To jest całe ryzyko. I tak samo ja teraz otwieram sklep dedy- dedykowany dla kobiet. Będzie to branża fitness. I słuchajcie, i tutaj też oczywiście musiałem pozyskać wiedzę na ten temat. Musiałem nauczyć się tego marketingu, poświęciłem czas, poświęciłem kilka tygodni na przygotowanie serwisu, zbudowanie lejków sprzedażowych, zastanowienie się, przeanalizowanie, jak będę pozyskiwał lidy, skąd te lidy będą się brać i jak będę później z nimi działał, kiedy już pozyskam te adresy kontaktowe, jak zdobędę numery telefonu, adresy e-mail, co będzie się dzia- dalej działo w tym procesie sprzedaży, aby te klientki chciały korzystać z tych produktów droższych, które będą na mojej witrynie. I to też będą produkty cyfrowe, nie będę ponosił żadnych kosztów związanych z reklamacjami. Będę miał wysokie marże, czyli wszelkie okazje Black Friday, Dzień Kobiet, walentynki i te wszystkie urodzinowe prezenty. Ja będę w stanie dawać duże kody rabatowe. To też jest ważne, pewnie zachęcające. Wszelkiego rodzaju upselle, produkty cyfrowe. To daje mi, to daje mi dużą szansę, że nawet jak mi coś nie wyjdzie, to ja nie stracę nic więcej oprócz tego czasu, który włożyłem w, na, w naukę. A pamiętaj, że wszystko możesz optymalizować. Jeżeli na początku ci nie wyjdzie albo generujesz niską sprzedaż, to nabierając doświadczenie, wiedzę i umiejętność rozmowy z klientem, z czasem będziesz sprzedawał więcej. Jeżeli wykonasz kilkaset telefonów, będziesz generował jakiś tam procent konwersji. Ale jak wykonasz kilka tysięcy telefonów, zaczniesz, nabierzesz takiego ogromnego już doświadczenia i będziesz wiedział, jak rozmawiać z klientami, aby te, aby tą konwersję po prostu zwiększać. Będziesz wiedział, jak, jaką najczę-, jakie najczęściej obiekcje mają klienci, jak się z tymi obiekcjami rozprawić. Sprzedaż będzie ci szła po prostu łatwiej, będziesz sprzedawał więcej.
Zastanów się na tym. Nie pchaj się w koszty. Oczywiście możesz mieć jakiś świetny, ambitny pomysł, ale branie kredytu, zapożyczanie się, kupienie sprzętu do twojego sklepu za osiemdziesiąt tysięcy i wiara, że to się wszystko sprzeda. Że to się wszystko sprzeda, że ten twój biznes będzie się kręcił, jeżeli ty nie masz kompetencji sprzedaży, nie umiesz zrobić poprawnie reklamy, to to się nie zadzieje. Ten biznes się wywróci prawdopodobnie, a nawet jak masz już jakieś umiejętności, to ten biznes i tak z biegiem czasu, nawet jak na początku okaże się, e, okaże się, że ma sens, to z biegiem czasu możesz tego nie wytrzymać. Zaczną się pojawiać problemy, których nie przewidziałeś. E, może klienci, którzy nie będą opłacać faktur na czas. E, może, e, może okaże się, że brałeś za niskie stawki za swoje usługi i pracujesz od rana do nocy, a nie zarabiasz e, solidnych pieniędzy, tylko wkopałeś się tak naprawdę z etatu na etat, być może, jeżeli pracowałeś wcześniej na etacie. E, Musisz e, liczyć się z tym, e, że na, jeżeli otwierasz pierwszą firmę w młodym wieku, mając dwadzieścia parę lat, to otwierasz ją po to, żeby zdobywać masę doświadczenia i tak naprawdę zaczniesz solidne pieniądze zarabiać po czasie. Być może po kilku miesiącach, być może po kilku latach, być może po kilkunastu, ale po to otwierasz pierwszą firmę, żeby zdobywać wiedzę, kompetencje, rozwijać. Jeżeli byłeś na studiach albo czytasz jakieś książki, zdobywasz wiedzę teoretyczną, która również jest bardzo potrzebna, jest wręcz fundamentalna, ale prowadząc biznes rozwijasz te najważniejsze praktyczne umiejętności, które przydają się w zwiększaniu zysku firmy, w skalowaniu biznesu. Także podsumowując, bo nie chcę przedłużać, chcę takie cenne pigułki wiedzy wstawiać na ten YouTube dla Ciebie, mój drogi widzu. Jeżeli nie jesteś czegoś pewny, przekonany, brakuje Ci wiedzy, oczywiście wystartuj z firmą, sprawdź, jak to wygląda, ale nie pchaj się mimo wszystko w coś, w coś, czego nie znasz, coś, co będzie wymagało dużych nakładów, bo słyszałeś, że twój znajomy otworzył taki biznes i, i mu, jemu to idzie, ma masę klientów. Być może ten znajomy koloryzuje, być może ma inną wiedzę, być może ma rodzinę, która go wspiera w tej kwestii, bo ktoś tam, wujek, kuzyn ma dużo, ma duże doświadczenie na ten temat i po prostu mu pomaga z reklamą, z pozyskiwaniem klientów. E, także słuchaj, to nie będzie takie proste, jak się wydaje na początku. To, że na początku może ci się udać, okej, ale trzeba też przetrwać próbę czasu. Rzadko pierwszy biznes ci się uda, po prostu musisz się z tym liczyć, e, że to jest statystyka. dziewięćdziesiąt procent firm w ciągu pierwszych pięciu lat upada. Nie pchaj się w koszty w młodym wieku, nie pchaj się w kredyty, e, jeżeli tego nie sprawdziłeś, nie masz wiedzy. Chcesz otworzyć sklep internetowy z jakimiś produktami, na przykład z ubraniami, z, nie wiem, sprzętem sportowym, najpierw podziałaj w modelu dropshipping, czyli Zajmij się sprzedażą w internecie, ale nie posiadając tych produktów fizycznie, tylko zlecając cały mechanizm wysyłki, wytworzenie produktów na zewnątrz, a ty bierz po prostu prowizję od sprzedaży. Model dropshipping. Ja nagrywałem o dropshippingu bodajże z półtora roku temu materiał, możesz sobie wrócić. Ten filmik bodajże się nazywał e-commerce, trendy na dwa tysiące siedemnasty czy osiemnasty rok. Znajdź ten filmik na moim kanale i obejrz o modelu dropshipping. Myślę, że warto się zainteresować, jeżeli chcesz się pouczyć biznesu. I jeżeli wtedy w tym modelu zaczniesz osiągać sensowne zyski, zobaczysz, że to działa, to po prostu później przechodzisz na swoje całkowicie, w stu procentach zajmujesz się wszystkim i masz wtedy jeszcze większą marżę niż w modelu dropshipping. Wtedy takie coś, takie działanie ma sens. Jeżeli rzucisz się na głęboką wodę, nabierzesz kredytów, pożyczek, być może ci to nie wypali. Zainteresuj się, być może masz podobne kompetencje, zainteresowanie jak ja i idź w produkty cyfrowe, bo jest to naprawdę moim zdaniem coś świetnego. Wysokie marże, żadnego nie masz ryzyka ze zwrotami, że coś ci się nie zepnie, nie dojdzie. Eee, Kwestia umiejętności sprzedażowych. Ja na dzień dzisiejszy Cię pozdrawiam. Tomasz Guzik. Zostaw subskrypcję na moim kanale i widzimy się już za parę dni z kolejną porcją wiedzy. Dzięki!